Cześć! Dzisiaj prezentacja Junaka SC125S lub inaczej Furios 125. Ja mam na imię Piotr i witam Was na kanale motokolored. Przejdźmy do prezentacji motocykla. Jest to nowy model w ofercie Junaka z zupełnie innej fabryki, w innym wykonaniu, jak również w innym standardzie. Zastosowany silnik, on jest tutaj głównym bohaterem w tym pojeździe, to jest 11-kilowatowa jednostka, dokładnie tyle, ile maksymalnie może być na kategorię A1 lub dla osób jeżdżących na prawo jazdy samochodowe. Chłodzona cieczą. Tą moc 15 koni generuje przy 10 tysiącach obrotów na minutę. Tutaj mamy widok tego silniczka. Głowica dość szeroka, ponieważ znajdują się tutaj dwa wałki rozrządu w głowicy. Silnik jest czterozaworowy, skrzynia sześciobiegowa. Widać, że jest to silnik niewystępujący jeszcze w innych Junakach, aczkolwiek myślę, że fajnie byłoby, gdyby się pojawił też w innych modelach. Układ wydechowy cały ze stali nierdzewnej. Pięknie, pięknie brzmiący, aczkolwiek nie jest męczący. Za chwilę sobie włączymy silnik i posłuchamy go. Zawieszenie. Z tyłu znajduje się wahacz na jednym amortyzatorze centralnym z regulacją twardości. Z przodu widelce typu upside down, przepraszam, widelec. Można tutaj dopatrzyć się pewnych podobieństw z Furiosem 50 dwusuwową. To jest pojazd z tej samej fabryki. Zwróćcie uwagę na olbrzymią tarczę hamulcową z przodu. Zacisk trójtłoczkowy. Tutaj występuje układ CBS-u, czyli środkowy tłoczek jest spięty z tylnym hamulcem, a skrajne są do przedniej klamki podpięte.
Opony, zaraz sprawdzimy jaki rozmiar. 110 przez 70 17. Opona z tyłu, bardzo gruba, potężna. Akurat tutaj nie widać rozmiaru, muszę go troszkę przestawić. Rozmiar tylnej opony to jest 140 przez 70 17. Napęd na tylne koło łańcuchem. Zwróćcie uwagę na kształt widelca. Podobny kształt wahacza. Podobne rozwiązania są stosowane w Zontesach. Też jest tego typu wahacz z użebrowaniem na zewnątrz. Dźwignia zmiany biegów, bardzo fajnie wykonana, precyzyjna, nie posiadająca luzów. Biegi tutaj również zmieniają się bardzo ładnie. Tutaj znajdziemy gniazdko USB do ładowania telefonu, nawigacji. Przewody hamulcowe wydaje mi się, że są w oplocie stalowym, pokryte jeszcze czarnym plastikiem. Przednia lampa w pełni LEDowa. Tutaj mamy mijania drogowe. Ta obwódka bardzo ładnie wygląda, to jest światło pozycyjne. Kierunkowskazy również diodowe. Zobaczmy, jak to wygląda z tyłu. Na górze znajduje się lampa LEDowa, pozycyjna i stop. Dokładnie taka sama jak w Furiosie 50. Poniżej, na tym dodatkowym błotniku, będzie zainstalowana tablica rejestracyjna, światełko odblaskowe i kierunkowskazy. Tylny hamulec hydrauliczny, również z dość sporą tarczą. Skuteczność tutaj hamulców naprawdę jest wystarczająca. Prędkość maksymalna tego pojazdu według deklaracji producenta wynosi ciut ponad 100 km na godzinę. Natomiast apetyt na paliwo powinien być poniżej 2,5 litra. Natomiast jak to będzie w rzeczywistości, no to prosiłbym, żeby osoby jeżdżące tym sprzętem napisały w komentarzach. Będzie to też fajna uwaga i wiadomość dla osób chcących w przyszłości zakupić ten pojazd. Zbiornik pomalowany jest tutaj granatową, matową farbą.
Fotel, dwa rodzaje skóry, to znaczy to nie jest skóra, tylko materiał syntetyczny, ale dwa rodzaje, taki na środku zamszowy i gładki na bokach i tyle. Zerknijmy sobie do przodu. Tutaj mamy chłodnicę wody, sondę lambda, sygnał dźwiękowy i co ciekawe, numer WIN tego pojazdu zaczyna się od S, czyli co by świadczyło, że jest wyrobem polskim. Zasiądźmy sobie teraz na tym pojeździe. Tak, licznik w formie tabletu, stosowany w tej chwili w większości pojazdów droższych. Kontrolka silnika, rezerwa, aktualny przebieg dzienny, data, wskaźnik naładowania akumulatora, wskaźnik biegów, obrotomierz, prędkościomierz, temperatura zewnętrzna, no i przebieg całkowity. O zegarku jeszcze chyba nie wspomniałem, również mamy zegarek. Jeśli chodzi o przełączniki, bardzo fajne w obsłudze, łatwe, wszystko tutaj przełącza się mięciutko, leciutko, nie ma najmniejszego problemu. Spróbujemy go odpalić. No i jest problem. Jest to jedyna wada, jaką znalazłem w tym pojeździe, a mianowicie przy rozłożonej stopce bocznej nie da się odpalić silnika. A co gorsze, ten pojazd nie posiada stopki centralnej, więc nie ma możliwości rozgrzania silnika, żeby sobie chwycił temperaturę przed jazdą. Po złożeniu stopki troszkę go przylaliśmy, ale już pracuje. Bardzo fajny dźwięk. Jak już wspomniałem, nie jest uciążliwy, natomiast przyjemny dla ucha i taki charakterystyczny, nie jest męczący.
Czuć, że tutaj silnik generuje troszkę więcej mocy, nawet wkręcając go na obroty, że jest to zupełnie inna jednostka napędowa niż występująca w innych modelach Junaka. Jeździ się tym naprawdę bardzo przyjemnie. No, 15 koni, no to niestety, ale musi pociągnąć. Dla mnie jako serwisanta i osoba, która zajmuje się później serwisowaniem tych pojazdów, na uwagę zasługuje odpowietrznik tutaj. Jest to coś, co czasami brakuje w innych pojazdach. Trzeba pojazdy przechylić, żeby odpowietrzyć dokładnie pompę hamulcową, a tutaj proszę bardzo, odpowietrznik jest w takim miejscu, że bez kłopotu pompkę można odpowietrzyć. Jak dla mnie, jako serwisanta, rewelacja. No i teraz rozłożymy stopkę boczną. No i niestety silnik się wyłączy. Tak wygląda, proszę Państwa, właśnie nowy Junak Furios 125. Naprawdę pojazd zwracający swoją sylwetką uwagę. Bardzo ładny, charakterystyczny. No nie da się przejść koło niego obojętnie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Jeśli macie jakieś pytania, z chęcią odpowiem w komentarzach, tak aby osoby, które szukają takich pojazdów, chcą się coś więcej do nich dowiedzieć, zawsze mogą do mnie napisać. W wolnej chwili na pewno odpowiem na wszelkie pytania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia na kolejnych prezentacjach i filmach.